Przedstawię teraz kilka błędów, które pojawiają się przy robieniu jakiegokolwiek programu w Pythonie, w zapisywaniu go, w otwieraniu go i w tym, że coś się dzieje, a nie wiemy co. Na początku, jak zainstalowaliśmy sobie już Pythona, dajemy start, dajemy sobie idle, otwieramy sobie to środowisko. Następnie dajemy nowy plik, otwiera nam się okienko, w którym będziemy działać. Ja posłużę się plik programem już zrobionym i na tym przykładzie powiem kilka zdań. Pierwsza sprawa jest taka, że program, żeby uruchomić, jeżeli go już napisaliśmy, załóżmy, że to jest teraz napisane przeze mnie, dajemy run, uruchom go, trzeba go na początku zawsze zapisać. I w tym momencie dajmy na to, zapisujemy go w pobranych jako jeden, dwa, trzy. Zapisujemy. On nam się uruchamia w tym miejscu i działa. Ten program po prostu wskazuje, że jeżeli klasa ma średnią większą niż cztery przecinek dwa i frekwencję większą niż dziewięćdziesiąt trzy procent, to pojedzie na wycieczkę, czyli dostanie nagrodę. Jeżeli nie ma ani tego warunku, ani tego spełnionego, nie pojedzie na wycieczkę. Ważną rzeczą, która tu łączy te warunki, jest and, ponieważ świadczy to o tym, że ten warunek i ten muszą być spełnione. Jeżeli byłyby takie warunki, że klasa ma albo frekwencję wyższą niż dziewięćdziesiąt trzy, albo średnią większą niż cztery przecinek dwa, to w tym miejscu wpisalibyśmy sobie or. Ale mamy and, wobec tego działajmy na and. Jeżeli daliśmy sobie run, jeszcze raz go uruchomimy, OK, wprowadź frekwencję dziewięćdziesiąt osiem, wprowadź średnią, dajmy na to pięć i mamy nagroda dla klasy, czy klasa pojedzie na wycieczkę. Tu piszemy program, tu widzimy efekty, ale gdzie jest ten plik, który żeśmy sobie zapisali? Wchodzimy sobie w miejsce, w którym był zapisany, czyli w moim przypadku pobrany i mamy jeden, dwa, trzy. I są dwie opcje. Albo sobie dajemy prawy przycisk myszki Edit with Idle, albo dajemy sobie i edytujemy go wtedy w tym samym oknie, albo dajemy sobie tak, że klikamy dwa razy na nim i działamy wobec tego tak, jak polecenia nam wskazują. Wprowadź frekwencję klasy dziewięćdziesiąt osiem. Wprowadź średnią, dajmy na to pięć. I program nam się zamyka. Żeby się nie zamykał, żebyśmy mogli zobaczyć, co się dzieje, jaki jest efekt tej pracy i działania, to musimy na samym końcu w tym programie dać sobie input i w nawiasie może być pusto. Jeżeli damy sobie pusto i uruchomimy z powrotem ten program, zapiszemy go z powrotem i wejdę znowu poprzez pobrany, nacisnę go, wprowadź dziewięćdziesiąt osiem i średnia pięć. To mamy nagroda dla klasy, czyli jest to wynik naszego algorytmu i mamy okienko, które nam zostało. Trzeba kliknąć Enter. Czasami ktoś może nie wiedzieć, że ma kliknąć Enter, żeby zamknąć program, wobec tego czasami warto napisać tutaj naciśnij Enter, by wyjść z programu. I w tym momencie, jeżeli takie coś ma miejsce, zapisujemy OK Uruchamiamy z powrotem z naszego miejsca i klikamy frekwencja dziewięćdziesiąt osiem, średnia cztery i mamy brak nagrody. Naciśnij Enter, by wyjść z programu. Naciskamy Enter. Jeżeli chcemy, żeby ten program linijkę niżej nam to dał, no to wtedy dajemy sobie N, jest takie polecenie N i w tym momencie jak sobie go sprawdzimy, czy on działa to polecenie, uruchomię jeszcze raz, wprowadź frekwencję dziewięćdziesiąt osiem, średnia cztery, mamy linii, dwie linijki niżej mamy napisane ten, to polecenie, które było dopisane w tym inpucie. Ok, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeżeli tu nie mamy cudzysłowia, czyli ktoś tu nie napisał cudzysłowia, to program poinformuje nas, że jest błąd, czyli coś jest nie tak. Wobec tego wstawiamy cudzysłów. Istnieje jeszcze druga sytuacja, że zamiast cudzysłowia wstawiamy apostrof, czyli tu apostrof i tu apostrof. To jest to samo w zasadzie, tylko ważne jest to, żeby tu był apostrof i tu, tu cudzysłów i tu. Nie może być zmiksowane to. To jest raz, to jest dwa. Kolejna rzecz. Jeżeli damy, używamy warunku, tak jak jest w tym wypadku u nas tutaj, jeżeli zapomnimy tutaj dać, albo tutaj zapomnimy dać dwukropka i uruchomimy program, znowu program nam się nie uruchomi, bo widzi błąd. Wobec tego ten dwukropek jest przypomniany, że go tu nie ma, powinien być tu i tu i powinno działać dalej. Kolejna rzecz. Jeżeli mamy ułamki dziesiętne, zawsze posługujemy się kropką, nie przecinkiem jak w języku polskim, tylko i w matematyce tylko kropką. Jeżeli dam tu przecinek, uruchomię, to też będzie błąd, że jest przecinek. Tu musi być zawsze kropeczka. Ta kropeczka oznacza, że to jest cztery, nasze przecinek dwa. Kolejny, kolejna rzecz, gdzie jakiś błąd może powstać, to może powstać w tym wypadku, jeżeli to else nie będzie na równi z ifem, tylko będzie w tym miejscu. Jeżeli uruchomię, znowu będzie błąd, że coś jest nie tak. Mianowicie else powinno być, jeżeli tu mamy warunek, to w tym wypadku jest na równi z ifem, więc powinno być na równi i te wcięcia są również istotne w tym wypadku. Jeżeli tego printa damy tutaj, zobaczmy, co się stanie. Też jest błąd. Wobec tego ta składnia musi być taka, a dlaczego to wcięcie tutaj jest, jeżeli o tym zapomnimy? Jak wpiszemy else dwukropek i naciśniemy Enter, program automatycznie sam nam przypomina i pokazuje, że w tym miejscu ten print powinien być. Wobec tego z automatu ten print jest ustawiany, na przykład print w tym miejscu. To są istotne sprawy. Kolejna rzecz. Jeżeli mamy tutaj przerwy, czyli te spacje pomiędzy znakami, one koniecznie tu oczywiście nie muszą być, bo jeżeli ja skasuję je w tym momencie i dam run, To program się uruchomi bez żadnego problemu. Chodzi przede wszystkim o czytelność, bo jeżeli ten program obsługuje kilka osób, edytuje go kilka osób, albo sobie go zrobimy i za pół roku chcemy przypomnieć sobie, co tam było w tym programie, to te spacje powodują, że mamy tu ład i wszystko widzimy, co się dzieje. Tak samo tutaj te wszystkie odstępy. To wszystko może być naraz, ale jeżeli damy sobie założenia nasze jakiekolwiek, zmienne osobno, warunki osobno, jakiekolwiek inne polecenia osobno za pomocą enterów, to wtedy nam się to robi schludniejsze, bardziej czytelne i wszystko wiemy, co się dzieje w tym, w tej sytuacji. Jest nam prościej działać, jeżeli chodzi o pisanie programu, o, o sam w sobie kod. Ważne jest to, że na sam końcu dajemy run, uruchamiamy, tu sprawdzamy, czy on działa, jeszcze raz powtórzę, dziewięćdziesiąt osiem, będzie pięć, jest nagroda dla klasy, naciśnij Enter. Jeżeli chcę ten plik z tym programem wysłać komuś, to wchodzę w miejscu, w którym go zapisałem i wysyłam go jako załącznik. Ewentualnie jeszcze raz sprawdźmy, nie będzie dziewięćdziesiąt osiem, średnia dwa i brak nagrody dla klasy, naciśnij Enter, by wyjść. I w ten sposób wiemy, że ten program jest zrobiony jak należy, że on działa i w tym momencie możemy go wysyłać, cokolwiek z nim robić. Wiemy, że program działa i nie jest on zepsuty w jakimś miejscu, nie ma jakichś po drodze jakichś przygód, nikt nic nie spotka i możemy bez problemu uważać ten program za zakończony, za zrobiony i tyle, i przejść do następnego zadania. Dziękuję bardzo.